No dobra, to będą twoje najwięcej, a moje trochę, tak?
To krzesełko przyniosę, nie?
Może, może być nasze
Ładnie rób.
Bo,
Ale ładnie rób.
yy, nawisy.
bo jak będzie siedział prosto, to będzie ładnie rysował. O, widzisz?
Bo to jest twoje.
Tak?
Strona dwudziesta ósma.
No. A ty? Pokaż, Alu.
Czytał już. Bardzo ładnie czytał.
Umiesz czytać? Umiesz. No, pokaż pani.
To poczytał.
Nie, nie, ja już czytałem.
Czytał, bardzo ładnie czytał. Dotąd.
To czytał.
To deserki i
I to?
Sery.
serki. Konrad ma ser. Konrad ma deser. Dawid ma ser dla taty i deser dla mamy. Tak? Może być? No przeczytaj i będzie super. Wszyscy ci rączki w górę. No to... Uwaga, uwaga, proszę Państwa. Tu skorpion. I jedzie na żywo. Konrad, powtarzaj, ja będę czytał, a ty powtarzaj i zobaczymy, czy będziesz umiał. To sery
To seli
i desery.
i deseli.
Radek ma ser.
Jadek ma ser.
Romek ma deser.
Jomek ma deser.
To ser dla taty
To ser ja taty.
i deser dla mamy.
Deser ja mami.
A tam rolki i motor.
Lolki i motel tam.
A to znak zapytania. To rosa i raki.
Terosa i jaki.
A tam rama.
Jama.
I mama i tata.
Tak.
I Dawid i Aluś.
Tak.
Skorpion.
Kapon.
Pięknie.